Cześć, witajcie na kolejnym zadaniu związanym ze stereometrią. Przeczytajmy treść. Z drutu o długości 48 cm wykonano szkielet ostrosłupa czworokątnego prawidłowego o wszystkich krawędziach równej długości. Oblicz objętość i pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa. Dobra, no to standardowo zaczynamy od rysunku, tak? Mamy ostrosłupa czworokątnego prawidłowego. Tworzymy sobie rysuneczek. Tak? I co teraz? Wiemy co jeszcze. Szkielet ostrosłupa prawidłowego w wszystkich długościach takich samych, tak? Czyli co my potrzebujemy, żeby obliczyć objętość? <clears throat> Przede wszystkim 1/3 pola podstawy razy wysokość, tak? Co mamy dane? Tak naprawdę mamy daną tą krawędź i tą krawędź, tak? Bo wiemy, że one są identyczne. A my, no co, bo jeżeli znamy tą krawędź, no to od razu mamy pole podstawy załatwione, tak? Czyli naszym głównym celem jest wyznaczenie dużego H. Zaznaczmy sobie po środku duże H. Jak to zrobić? Na ogół trzeba wykorzystać trójkąty, tak? Prostokątne, szczególnie jak nie ma podanego nigdzie tutaj kąta między. To nie będzie to zależność trygonometryczna, ale coś innego, tak? Ja już widzę, że popatrzcie, ten na zielono, o, tutaj taki trójkącik, tak? I to będzie można wykorzystać. Zaznaczmy sobie jeszcze A, B, C, D i E, tak? No i ten trójkąt tu S. SCE, można z tego trójkąta wyznaczyć duże H, tak? No bo co, tą krawędź mamy, bo ona jest identyczna jak ta, to trzeba podzielić sobie, tak? I to też mamy, bo co, no w podstawie jest kwadrat. Ok, zróbcie samodzielnie i sprawdźcie z drugą odsłoną, czy wynik Wam się zgadza.